To będzie medytacja, w której wejdziesz w lekki trans, aby przywołać swoje wewnętrzne dziecko, aby spotkać się z tą częścią ciebie, aby je ukochać, wesprzeć, wzmocnić zasoby. A więc pozwól sobie już oddychać i poprowadź swój wdech przez 4 sekundy i wydech przez 4 sekundy. Wdech 1, 2, 3, 4. Wydech 4, 3, 2, 1 i jeszcze głębiej wdech. 1, 2, 3, 4, wydech 4, 3, 2, 1. I jeszcze 2 razy w swoim tempie. Głęboki, spokojny wdech. Głęboki, spokojny wydech. I zaobserwuj subtelny ruch Twojego ciała. Skieruj swoją uważność na swoje ciało. Poczuj, gdzie jest napięte. Zaobserwuj, gdzie Twoje ciało jest lekkie, luźne. I ponownie skieruj uwagę na te części ciała, które są napięte. Skup się na nich, oddychając i odpuszczając te napięcia. Czując, jak Twoje ciało staje się luźniejsze, lżejsze, z każdym oddechem coraz bardziej. Z każdym wdechem nabierasz coraz więcej spokoju, równowagi. Z wydechem wysyłasz ten spokój do wszystkich zakątków Twojego ciała. Wdech I wydech, jesteś bardziej spokojna. Ogarnia cię łagodność, rozluźnienie. Liczy się bycie tylko tu. Tylko ty jesteś ważna i tylko teraz. I coraz głębiej wchodzisz w świat swojej wewnętrznej mądrości. I jeszcze głębiej wchodzisz w swój wewnętrzny świat. Czujesz już, jak twój wewnętrzny świat przyjaźnie zaprasza cię w podróż. I z ciekawością otwierasz swoje serce, przywołując cudowny obraz miejsca, w którym możesz poczuć się całkowicie bezpieczna, spokojna i rozluźnij się w tym przyjemnym miejscu. Odpręż się w tym miejscu. Poczuj przyjemne zapachy tego miejsca. Poczuj aksamitną ziemię pod stopami. Oddajesz się w pełni tej chwili. Jeszcze głębiej, przyjemniej wchodząc w wewnętrzną podróż. I już nawet zaczynasz widzieć, że w oddali wyłania się twoje wewnętrzne dziecko. Dostrzegasz obraz siebie malutkiej, coraz bardziej wyraźniej i już możesz zobaczyć, jaką ma fryzurę, minę, w co jest ubrane. I pozwól sobie podejść teraz do tego dziecka. Przywitaj się z nim. Poczuj, jak dorosła część ciebie prostuje się, stając się silniejsza i z ukochaniem przyjmuje to małe dziecko przed tobą. Napełnij się tym obrazem.
Zapytaj swoje dziecko, czy chce ci coś powiedzieć, czy jest coś, czego się boi. Zapytaj, co myśli o sobie, jak się czuje, jakie zbudowało schematy o sobie, jakie wspomnienia z przeszłości są dla niego ważne, jakie emocje towarzyszyły mu. Co chce ci powiedzieć? Słuchaj uważnie, bez oceniania. Słuchaj sercem, dając mu swoją obecność, uwagę i trwaj w tej chwili z twoim wewnętrznym dzieckiem. Możesz przytulić je, pokazać mu, że jesteś tu, aby je wspierać. Słuchaj sercem. Bądź sercem. I jeszcze bardziej otwórz się na ten kontakt, na tą relację. Niech ta komunikacja będzie dla ciebie wglądem w twoją historię. I nawet jeśli w tym momencie nie przyszła jakaś odkrywcza dla ciebie informacja, pozostań otwarta, pozostań w połączeniu z twoim wewnętrznym dzieckiem. Usłysz, jakie są marzenia tego dziecka, czego by chciało od życia, co możesz mu dać właśnie w tym momencie i jak możesz wesprzeć je właśnie w tym momencie. Jakich odpowiedzi szukasz?
Pozwól sobie ukochać to dziecko, wręczyć mu jakiś piękny, energetyczny prezent i pozostań w tym pięknym połączeniu, słuchając jego głosu w swojej codzienności. I powróć do tu i teraz, otwierając swoje oczy, czując to piękne wewnętrzne wsparcie, miłość, ukojenie i pielęgnując to każdego dnia.